Sztuka wysoka i płytka rozrywka. Swoją działalność w Katowic Wartisch rozpoczyna premierą Lohengrina Richarda Wagnera. Zaś szczyt kariery osiąga w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku za sprawą inscenizacji monumentalnego cyklu Pierścień Nibelungów, wystawionego bez skrótów. Wartisch może cieszyć się hojnymi dotacjami państwowymi, co pozwala mu utrzymać ogromny zespół, w tym chór, orkiestrę symfoniczną i grupę taneczną. Repertuar teatru obejmuje koncerty fortepianowe i kameralne, koncerty symfoniczne, operetki, a także wystawne opery, takie jak Fidelio Beethovena, Czarodziejski flet Mozarta, Madame Butterfly Pucciniego i opery Wagnera. Sztuki dramatyczne wystawiane są natomiast na drugiej scenie, w Königshütte, dzisiejszy Chorzów. Z repertuaru teatru całkowicie znika awangarda przełomu wieków, nie ma także miejsca dla autorów żydowskiego pochodzenia. W programie pozostaje natomiast Bobrowe futro Gerharda Hauptmanna, cenionego przez narodowych socjalistów śląskiego dramatopisarza, a także dzieła niemieckich klasyków. Rozrywkę zapewniają zapomniane dziś komedie, jak na przykład Trzy niedźwiedzie polarne Maksymiliana Witusa. W swoim pierwszym sezonie Städtische Bühnen Katowic Königshütte, sceny miejskie Katowice Królewska Huta, wystawiają rekordową liczbę pięciuset dwudziestu sześciu przedstawień i trzynastu koncertów dla około trzystu pięćdziesięciu tysięcy wyłącznie niemieckich widzów. Bilety dystrybuowane są przez organizacje narodowo-socjalistyczne, takie jak Kraft durch Freude, Siła przez radość. Budynek katowickiego teatru wykorzystywany jest ponadto do celów propagandowych, między innymi jako sala spotkań najważniejszych nazistowskich funkcjonariuszy na Górnym Śląsku. Imperium teatralne Otto Wartischa obejmuje również pobliski obóz koncentracyjny Auschwitz-Birkenau, gdzie organizowane są gościnne występy służące jako tak zwane wsparcie oddziałów. Pomimo swojego bezpośredniego zaangażowania w Holokaust, Wartisch już w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym drugim roku ponownie występował jako dyrygent koncertowy w Monachium.